Chujową kamerę mamy trochę.
Oznacz ich kolera, oznacz ich kolera, jest.
No.
To jest ich kolerem. Aha, macka.
Kryukow, Kryukow.
Ten Kryukow pewnie.
Chodźcie na górkę, chodźcie na górkę, na górkę, na górkę, na górkę wchodzimy.
Jesteś to
Przepalili się.
Zdejmowali.
Zjedzcie fooda, zjedzcie fooda, zmieńcie buty, kto ma kurwa spele, chodźcie we. Chodźcie we póki co, holdujemy, holdujemy tutaj.
Jesteś cwany.
Chodźcie, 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 chcę mieć fajną kamerkę.
Nie stakujcie się tylko D P S-ami.
Przepalcie tak, rozpredujcie się, rozpredujcie się. Dobra, dobra, czekajcie, ja będę fejkował, fejkuję, fejkuję. Fejkuję. Defy, defy, uważajcie, uważajcie, defy, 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 defy. I chodźcie na mnie za trzy, za dwa, za jeden. Na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę. Przemiał, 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 idziemy w S E, idziemy w S E. Zapierdolcie Karwinga, bijcie Karwinga, bijcie Karwinga, bijcie Karwinga, bijcie Karwinga, palce na defach, palce na defach. Karwinga, Karwinga, zajeżdżajcie Karwinga, nie dajcie przeżyć Karwingowi. Bijcie Karwinga, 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 macie Judy na środku, bijcie się w Judy, bijcie się w Judy. Braulujcie się w Judy, braulujcie się w Judy, ile macie cooldownu, ile macie cooldownu, ile macie cooldownu. Palce na defach, spręża, spręża, defy, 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 defy. I chodźcie, odwracamy. Za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę. I zajeżdżamy, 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 zajeżdżajcie. Zajeżdżajcie, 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 zajeżdżajcie. Zajeżdżajcie, rozpedujcie się.
Ej, laga mam chyba.
Palca na defach, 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 cooldown, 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 cooldown.
To typ ma.
Cooldown.
dziesięć, dziewięć.
dziewięć, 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 dziewięć.
Dwa, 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 dwa,
Okej, defy, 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 defy.
Spręża.
Trzy, trzy, trzy.
Chodźcie, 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 czekajcie.
Kurwa, wyjebali mnie.
Fejkuję, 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 fejkuję. I teraz za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę i braulujemy, braulujemy, braulujemy.
siadło.
Heal w nas, heal w nas na low, heal, heal w nas na low, heal w nas na low.
Macie Judy, braulujcie healera, braulujcie healera, defy, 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 rozpęd, defy, rozpęd, defy, rozpęd. Dojeżdżajcie tego healera, dojeżdżajcie tego healera, defy, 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 defy. Defy, defy, cooldown, cooldown,
Koron-
trzy sekundy, trzy, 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 trzy.
Za pięć, cztery,
siedem, siedem.
pięć,
trzy, dwa, jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę.
Trzy.
Musicie dojebać healera.
Cholera.
Tareczkę, patrzcie na czaszkę, patrzcie, gdzie jest czaszka, patrzcie, gdzie jest enemy czaszka. Patrzcie na czaszkę, patrzcie na czaszkę, cały czas na czaszkę. Braulujemy, wese, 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 zajeżdżajcie, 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 zajeżdżajcie.
Batmany.
Zajeżdżajcie, cooldown, cooldown, rozpedujcie się, rozpedujcie się, defy, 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 defy.
Mają heala.
Cooldown, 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 cooldown.
Trzy, trzy, trzy.
Osiem, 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 osiem.
Okej, okej.
No już się cooldown, masz krótszy cooldown.
Dobijajcie, obijajcie to w cooldown, dobijajcie w cooldown, nie dajcie im zlutować, nie dajcie.
Oni zlutowali.
Nie Nie przybajcie się, nie przybajcie się.
Przepalajcie się, cofnijmy trochę. Chodźcie trochę wenę, przed czołka, przed czołka.
Osa.
Oni mają dwa.
Długi.
Ej, ale wy kurwa, gdzie wyjdziecie tymi menelami jebanymi?
Cztery.
Zawracać tu do mnie, kurwa. Ja pierdolę.
No,
Mówię,
Chodzą.
Uwaga.
holduję czołka, defy, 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 defy.
Chodzi.
Pięknie, pięknie. I chodźcie. Te, czekajcie, fake, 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 fake. Chodźcie, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę i defy, defy, rozpęd, rozpęd, po co lewa, po co lewa. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie mają, jeszcze nie mają engage'a, jeszcze nie mają engage'a, zajeżdżajcie, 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 zajeżdżajcie. Palce na lefach już mają engage, mają engage, mają engage, palce na lefach, palce na lefach. Zajeżdżajcie tego leczyka, macie leczyka oznaczonego, zajeżdżajcie go, zajeżdżajcie tego leczyka.
Oznacz Kowa.
Rozpędujcie defy, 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 defy. I teraz fejkuję i chodźcie na
Osiem.
Pięć, pięć, pięć.
mnie za trzy, za dwa, za jeden.
Pięć.
I
A ty kurwa słuchasz cooldowny?
Się, tak, rozpredujcie się, rozpredujcie się, rozpredujcie się, rozpredujcie się. Pójdź Judy w środek, pójdź też Judy w środek, Wery, pójdź Judy w środek.
Nie mam.
Nie masz? Okej, rozpredujcie się, rozpredujcie się, mają cooldown, mają cooldown, mają cooldown. Mają cooldown, mają cooldown, rozpredujcie się, rozpredujcie się. Defy, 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 cooldown.
My już im...
pięć, pięć.
Okej, okej. Okej, okej.
Ready.
Chodźcie, będziemy patrzeć na miejsce. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Na koronkę, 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 na koronkę.
Healer ma low.
Zajeżdżajcie loa, zajeżdżajcie loa, zajeżdżajcie low healera, zajeżdżajcie low healera.
Leży?
Nice, nice, zajeżdżajcie.
Healerów nie mają, nie mają healerów, nie mają healerów.
Masz Judy, masz Judy, zajeżdżajcie.
Ranują, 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 tutaj u mnie jest.
Ranują.
Zbierajcie, zbierajcie, zbierajcie.
Tutaj do, do E, do E dużo ucieka, do E dużo ucieka.
A team pada.
Zbierajcie, zbierajcie ich. Rozpredujcie się, rozpredujcie się, rozpredujcie się, rozpredujcie się, przejdźcie czołka. Wejdźcie, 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 wejdźcie. Ja fejkuję, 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 fejkuję. Okej, spalili głupio, spalili głupio, okej. Defy, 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 defy i chodźcie na mnie. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę i macie Judy na środku. Macie Judy na środku, braulujcie, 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 zajeżdżajcie Karwinga, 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 zajeżdżajcie Karwinga, zajeżdżajcie Karwinga, ile macie cooldown, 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 teraz tego leczyka, tego
Karwing leży.
dziesięć, dziesięć, dziesięć.
leczyka.
pięć, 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 pięć.
osiem, osiem.
dziesięć.
Okej, jeszcze, jeszcze chwila.
Nothing, zajeżdżajcie.
Mają cooldown, mają cooldown, rozpedujcie się, rozpedujcie się, mają cooldown. Rozpedujcie się, mają
Nie wal tego ptaka off cooldown.
Rozpedujcie się, mają cooldown.
Wywalił się już.
Rozpedujcie się, Okej, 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 okej.
Ready mamy.
Będziemy wypłacać na mnie, czekajcie. Defy, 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 defy.
Uwaga.
I odwracamy. Za trzy, za dwa, za jeden. Na koronkę, na koronkę, na koronkę. Cały cedek, cały cedek, cały cedek, cały cedek, cały cedek. I braulujcie, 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 kubu, ile mamy healerów?
Mam jednego heala.
Nie mamy heala jednego już.
Braulujcie, braulujcie.
Jeden.
Braulujcie, rozpedujcie się, rozpedujcie się, rozpedujcie się, rozpedujcie się.
Judy?
Ile macie cooldownu, ile macie cooldownu, ile macie cooldownu?
piętnaście, piętnaście.
Sześć.
Okej, okej, staraj się mnie wyleczyć, postaraj się mnie wyleczyć.
dziesięć.
Teraz będziemy ich kolapować. Rozpedujcie się, defy, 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 defy. Chodźcie, za trzy, za dwa, za jeden! Na koronkę, na Chyba, kurwa, chodźcie na mnie, chodźcie na mnie, wypłaćcie na mnie, wypłaćcie po prostu na mnie, wypłaćcie po prostu na mnie, wypłaćcie na mnie po prostu.
Mam cooldownu, no. Mamy, teraz mamy ready.
Wypłaćcie po prostu na mnie.
Nie mam many.
Dobra, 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 rozprzed i wypierdalamy, rozprzed wypierdalamy, rozprzed wypierdalamy, rozprzed wypierdalajcie, wypierdalajcie, wypierdalajcie.
Odpo- Odbił się od demonki X D.
Drzewi, uratuj mnie, ja mam Mighty'ego tego.
O, o, o! Ratuj go, ratuj go, poświęć się nawet, proszę.
No i chuj, no, nie
Co?
Potwierdzili mapa?
Safari są na iście, na iście całkowicie.
Nie, pod, nie potwierdził mi nic, napisałem mu.
Chodźcie Dimo, chodźcie Dimo, chodźcie Dimo, chodźcie w tych safari, chodźcie w tych safari. Chodźcie, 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 chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Jesteśmy w
Chodźcie, chodźcie, chodźcie na mnie za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, klap, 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 klap. I braulujcie, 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 zajeżdżajcie tego leczyka. A nie, to jest kurwa potatosów. Zajeżdżajcie,
Ej, no z S K, my, oni są na S C.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie w E, chodźcie w E, chodźcie w E, chodźcie w E, chodźcie w E. Wyjdźcie, defy, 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 defy. Wyjdźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, nie rozpierdalajmy się, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, musicie do mnie przejść.
W, do W, do W.
Jesteśmy kurwa w kanapce chyba, nie?
Chodźcie do Enki, chodźcie do Enki.
Tak.
Do Enki, do Enki, tak, cofnijmy.
Wyjdźmy z tego.
Tak.
Bo ty wlazłeś w potatosy zamiast w nich chyba.
Nie no,
Nie, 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 dobrze, dobrze.
Chodźcie, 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 chodźcie do mnie, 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 chodźcie do mnie.
Nie, nie, nie.
Chodźcie, chodźcie.
Błagam, kierunki kolej dobrze, naucz się tych kierunków.
Chodźcie eskę, chodźcie eskę, chodźcie eskę, chodźcie eskę, idziemy w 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 eskę. Jeszcze Jeszcze S, jeszcze W, jeszcze S W.
Zamiast kierunków możesz mówić dół na przykład. Będzie To są safari.
Cofnijcie, cofnijcie, defy, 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 front, defy, front, defy, front, defy, front. Fejkuję, fejkuję, fejkuję. Czekajcie, czekajcie, potato sobie wypłacają.
Potatosy.
Chodźcie, za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę. Wypłaćcie, zajeżdżamy, zajeżdżamy, idziemy, idziemy z potatosami. Lutujcie z tyłu, lutujcie tam z tyłu, chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, cofnijcie, nie, nie przechodźcie czołka, nie przechodźcie czołka, nie przechodźcie czołka. Cofnijcie, cofnijmy, cofnijmy, chodźcie, chodźcie w Enkę, w Enkę, w Enkę, wyjdźcie,
dwanaście.
Uwaga.
w Enkę. Defy, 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 front, defy, front, defy, front, defy, front, defy, front, cofnijcie, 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 ne, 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 wyjdźcie. To jest Nie, to jest potatos, to jest potatos.
Czemu on nas chodzi?
To jest potatos. Oni są za czołkiem.
Daj im, daj im, daj im, daj im wypłacić.
Czekajcie, defy, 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 chodźcie, chodźcie.
Nie stakujcie się tak, nie stakujcie się tak.
Holdujmy, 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 holdujmy. Wejdźcie w nich, wejdźcie w nich, wejdźcie w nich teraz, wejdźcie teraz, wejdźcie teraz.
No wyjedźmy.
Czekajcie, ja fejkuję, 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 fejkuję. Cho- Chodźcie na mnie za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę i defy, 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 defy. I braulujemy, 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 chodźcie S, chodźcie S, dojebcie tego, dojebcie go, dojebcie go. I teraz w N, N, chodźcie S, E, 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 chodźcie, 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 chodźcie.
Chariota, chariota na pół bara, chariota na pół bara.
Ej, no bijcie szariotę, zbijcie szariotę, zbijcie szariotę. Defy, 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 uważajcie, żeby was e, ten nie zabili.
Chariotę, chariotę, chariotę.
Zbijcie, czariotę, zbijcie, czariotę, zbijcie.
Kurwa.
Idziemy w nich, idziemy w nich, idziemy w nich, idziemy w nich. Fadobania, fadobania. Będę spiężał, będę spiężał. Cooldown, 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 ready, ready, ready.
Ready, ready, ready.
Okej, muszę się defy, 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 defy. I wracamy! Za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, cały backline, cały backline, cały backline, cały backline! I pierdolcie! Ej, odłączyło mi się wszystko. E, kurwa, chodźcie N, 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 cały czas N, cały czas N, cały czas N, cały czas N, zaraz wrócę, zaraz wrócę, jestem, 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 chodźcie N, chodźcie N, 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 musicie wyjść, N, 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 N. Zajeżdżajcie, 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 dalej, zajeżdżajcie, zajeżdżajcie, zajeżdżajcie.
Rękawice te w nas, dobra.
Tak, rękawice, dobra, zrotujcie, zrotujcie, defy, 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 defy. Potatosy nas wjeżdżają, czy mi się zdaje?
Ile to majty?
Nie, safari.
Tak, tak.
Dawaj majty! Nie.
Nie mam, nie
Dobra, idźcie, idziemy, idziemy, idziemy.
Odejdźcie do Eski może.
N W, N W, N W, cały czas N W, chodźcie N W, chodźcie N W, defy, defy, defy.
Aha. Chodź, Dereni.
Dajcie heala naprzód.
Chodźcie N W.
Do mnie.
Chodźcie N W, chodźcie N W, chodźcie N W, chodźcie N W, chodźcie na mnie, za trzy, za dwa, defy, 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 za trzy, za dwa, za jeden, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę, na koronkę. I teraz przejdźcie, przejdźcie do góry, przejdźcie do góry, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich, wyjdźcie z nich.
Wyjdźcie stamtąd.
N W, N W, wyjdźcie, wyjdźcie.
Uwaga, potatosy, potatosy
wyjdźcie,
Zwrapujmy, zwrapujmy.
N W, N W, N W, N W, chodźcie, wyjdźcie, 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 odleż palty, odleż palty nasze.
Tu górą.
Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, musicie do mnie przejść. Tam ci uciekają, montujcie, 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 montujcie. Montujcie i łapiemy czariotę, łapcie czariotę, łapcie czariotę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie, Chariota już.
Tam ci pomontowali, czy co?
Montują. E, Nie, nie, przerwałem im, przerwałem im.
Okej, okej, okej.
Na pingu, na pingu.
Tu, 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 tu. Wszyscy są. Dobra.
Chodźcie, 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 chodźcie. Wiecie w nich, wiecie w nich, wiecie w nich, wiecie w nich, wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich. Wiecie w nich, wiecie w nich, wiecie w nich.
Ten potatos jest upośledzony.
Wiecie w nich, wiecie w nich, wiecie w nich, wiecie w nich. I wypierdalajcie, wypierdalajcie, wypierdalajcie i lutujcie, wypierdalajcie i lutujcie. Wypierdalajcie, wypierdalajcie ich, wypierdalajcie ich. Chodźcie, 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 chodźcie na mnie. Zabijcie go, zabijcie go, żeby potatosy nie miały, zabijcie, zabijcie.
Policja to jest ich koler, jak coś.
No i zajebiście. Zabijcie go, zabijcie go, zabijcie go, żeby potatosy nie miały, zabijcie, dobijcie, dobijcie, nice.
O, uwaga.
Oj, uciekł.
Jeszcze to jest. To jest...
To już potatosy, to już potatosy.
Tylko tylko safari z przodu tutaj.
Tak, chodźcie, chodźcie, pomóżcie, zabijcie tego, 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 tego.
Nie, zostawcie go, nie potatosa, kurwa.
Nie potatos, a safari tutaj.
Sorry, kurwa, ferwor walki.
Dobra.
A, dobra. W dupie.
Dobra.
Raz, obracamy się za trzy, za dwa, za jeden.
No, no.